Sprawdzę, czy jest dźwięk włączony. Tak, jest dźwięk włączony. Siemanko. I tutaj dzisiaj gramy Escape Tsunami for Brainrot. To akurat nie pytajcie się, czemu nie mam żadnych brainrotów, a mam jeden koła podstawowy to sto pięćdziesiąt, ale przed chwilą miałem tu Nubini Pizzanini i mnie akurat wywaliło z neta, bo nie miałem połączonego i akurat mam jeden koła. Ale teraz bazę powiększ... Jeden milion na wyższy się mogę kupić. Dobra, powiększymy sobie tą prędkość. Wiem, że jesteśmy powolni. Dobra, takiego trybi tropi. Zdążyłem? Zdążyłem, jeszcze legendarka ten. Do... Co tam jest? Chyba taka burza jest, nie? Błyskawica. Ja mogę pokazać, jakie mam ten. Mam Nubini Cake Nini, to to się zgadza, co było przed chwilą. A tak to nie mam nic. Polepszymy sobie... Ty! Co? Jak mnie nie rozwaliło? Co tu się dzieje? Teraz stanę tak, to czy mnie rozwali, czy nie? Co? Ej! Czemu jedna mnie rozwaliła, a druga nie? Co tu się dzieje? O, ma dwa koła. Ej. Kupimy sobie pięć. Pięć, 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 pięć. Jump, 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 jump.
Mm. Ej, musimy jakiś lepszy tam zdobyć. Tam jakaś bananita była. Pa! Nie! By można tak było kraść. Co? Uff, K czterysta dziewięć dziesięć B! Gatito neonowe. Ja wiem, z jakiej to piosenki. Ja wam pokażę. Specjalnie wyciszę dźwięki, może. Raczej ją poznacie. Nie, to... No wiecie, to w tej piosenki Amiga Tito miau, miau, manita Tito miau, miau. A, znowu nie mogę się ruszać, co tu się dzieje? Co? Gatito neonowe. Co? Weźcie, dajcie mi angielski, bo ja tego nie rozumiem. Gatito neonito, okej. I dlatego dało mi neonowe. Rozumiem. E, dobra. Dodamy co? Czemu mój dom zniknął, chata? Pom, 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 pom. Polepszamy my, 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 my. Bye, bye. Trzy fale na jednej. Fast. I takiego six sevenka możemy wziąć. A jest sens w ogóle rak six sevena? Nie, ja idę. No to daleko jest ta fala. Co? Nie. Nie, ja zdążę. Mogę nawet stąd wziąć. A! U, wziąłem. Udało się. W ogóle czemu te oczy tego wyglądają strasznie?
Bom, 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 bom. Ej, ja w ogóle niedługo zacznę już robić shorty. No shorty mogą też być chyba dla was, nie? Jak mnie nie będzie, nie będę miał czasu, to po prostu będę wrzucać shorty. Oczywiście ja tak będę tutaj dwadzieścia minut grać. Bom, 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 bom. Sorry, że tak buczę ciągle, że tak powiem. Od kiedy Pipi... Ja, to nie jest Pipi Kiwi, tylko że to jest Pipi Corny. Rozumiem zamysł tej gry, o co... Ej, Lord Rod! Idziemy po legendarkę, ja chcę legendarkę, jak nie... Leci jakaś fala? Tak, leci. Mam nadzieję, że wy to słyszycie, nie? Bo ostatnio z Steal a Brainrot jak grałem, to wy nie słyszeliście tylko dlatego, bo ja nie miałem podłączonego mikrofonu. Bo ja miałem podłączony muzykę. A ja mam dalej wyciszone. Sprawdzę, czy jest muzyka. Mam na stówkę, więc widocznie tej grze nie ma. Sorry, że nie ma muzyki. Jaką muzykę też byście chcieli do filmów. Trzecia. Wow! Nie! Co? Sto koła! Ej, dobra. Robimy tą prędkość. Bum. Bum! dwadzieścia dwa koła. To to tyle zarabia. Dawać, ulepszamy to. Dwa, trzy, pięć i czterysta i dwa koła mi zarabia jedno. Jeden brainrot mi w ogóle zarabia dwa koła! O! A! Fala mnie goni! Szybko! O! A! Szybko! Co tu tyle fal leci? Ej, to jest szybka fala, to nie zdążę. To czemu ta fala się nazywa po polsku szybko?
Co tu się stało? A, radioaktywny event. Dobra, ja wezmę któregoś tutaj. Jak ja nie ginę trzymając brainrota, który leci? Nie no, leci fala, nie mogę wrócić! Co tu się dzieje? O, powolna jest. Mogę wracać. Mama pancake, mama pancake. Dobra, już padam tu. Bo mnie nadgoniła. Tam jest legendarna! Znaczy ta błyskawica jest! Szybko! Gangazeli trulala mamy. Który daje pięć koła na sekundę. Wow! Yo! Ale mocny brainrot. Wiem, że są nawet te, te sekrety, ale dla mnie no, w tym momencie chodzi. Jeden milion za dziesięć prędkości. Co? Jak mogę mieć osiemset dziesięć przecinek czternaście? Co? A tego nie rozumiem. Pięć koła, siedem i pół, pum, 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 pum. Dobra, tyle to mi może zarabiać. Lecimy, lecimy, lecimy. Co? sto jeden ka! LOL. Dobra. Mi, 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 mi. Co robimy? Ej, jaki ja szybki, zobaczcie na to. Ej, bo ja muszę mieć lepiej tak, żeby widzieć. Ten super powolny to za godzinę tu doleci. To możemy mieć tak. Ona robi ryfa.
Bombozini guzini wezmę. Coś tam leci? A, fast. Ja już kurczę chciałem i kliknąłem Z. Z, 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 Z. To nie mam robuxów. A! Szybko! Szybko! No nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. A! Co ja zrobiłem? Ja... Szybko, musimy tę prędkość. I jak najlepiej. Bo oni mają już tam pewnie. Oni mnie wykorzystają. Że ja pewnie przyniosłem, no chyba, że to już znika. Czy moja kamerka jest taka, że jest ślepa? Dobra, wezmę już tego epickiego. A! A! Jeszcze zniknął! Wona melonowa pipi. Co? Szybko bierz to i uciekaj! Ja tam mogę uciekać! Nara. Nara, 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 nara. Nara, nara, nara. Nara, nara. Bro, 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 bro. Ej, bo to już trwa piętnaście minut. Co to jest absurdalne. Co? Uwaga. Trzymajcie to. I bierzemy, poszerzamy prędkość. Jak chcemy jakiś zawsze... A mam rebirfa? Nie, ale ja chcę na sześć siedem mieć. Będę miał sześć siedem, to kończymy chyba, nie? Chwila, co? No to jak kończymy na sześć siedem, to...
sto dziewięć ko. Jednak nie wyjdzie. Co tu się dzieje? Czemu ten typ lata? O, nie będzie tu hakerów przede mną. Ej, nowe przekazanie. Nie będzie hakerów przede mną. X D. Nie istnieje w takich czasach coś takiego jak haker. Idealne zasady Robloxa. A nie jakiś Roblox daje weryfikację wieku, że, że nawet pójdźcie na czat. Jak zakładałem konto, mogłem, a wtedy była już ta aktualizacja. Ten. A nagle pum, Roblox mi to wygrał i ten. Zresztą to ja wtedy mogłem korzystać z czatu, ale w sumie może pięćdziesiąt dni tak wstępnie zrobili, nie? To, to w sumie logiczne. trzy miliona. Dobra, tak jak mówiłem, że jak robimy trzy siedem prędkość teraz. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znaczy tu. O. six, seven. Dobra, dopóki nie zginę, to się kończy, ok? I od dzisiaj już będą się pojawiać miniaturki. Tak jutro już będę planować nad miniaturkami. To będzie tak na zmianę. Nie na dzień, tak. Dobra, biegnę po tą balerinę. Aaa! Dobra, mówiłem, że kończymy. No to pa! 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 Dobra, już wyłączam.